Ciąg dalszy. Tu jest część tak zwana, powiedzmy, komercyjna, czyli no, w ciut lepszych warunkach są ustawione, mają pod spodem te swoje agrowłókniny, mają doniczki. Jakieś tu były osłony od wiatru. Po prawej stronie też jest ogrodzenie, to była osłona od wiatru, ale zaczęło mi gibać słupkami, musiałem je zabetonować. Tam dalej jest teren już ogołocony trochę z gałęzi, drzewa ogołocone z gałęzi, żeby tam zrobić płaski, równy teren potencjalnie na te roślinki. Dobra, idę tam niżej. O, tu jest drzewo figowe. No to tak wygląda. Jak tu przyjechałem, to było całkowicie łyse. Nic, nic a nic nie było. Teraz już ładnie wyrosły liście. A drzewa oliwne cały czas mają takie same liście. Nie ma znaczenia pora roku. Tu jest ta część komercyjna, tak zwana. Cyk, cyk, cyk. Doniczki z tymi moimi roślinkami. To jest inny gatunek, to jest ten, który z mojej plantacji pochodzący. No i, i co? Też ich nie ma za dużo. No też jest kilkadziesiąt, a tu jest też trzy tysiące siedemset. I, i co? No i jakoś to lipa. Jest po prostu za zimno. One potrzebują czternaście stopni średniej temperatury dobowej. No a tutaj to no niestety tak nie ma. No w dzień czasami bywa te dwadzieścia parę do trzydziestu, ale w nocy trzy, cztery. No i jakoś to nie wyrabia się. No, no co tu jest? No nic prawie. Prawie że nic. Tak to wygląda. No jakoś zimno jest w tym roku. No zamówiłem ten tunel foliowy, ale to już i tak jest za późno, żeby do niego coś tam instalować. No, powinienem na samym początku to zrobić, ale to, no to zgaduj zgadula. Nie? O, a tu jest... Tu zbieram trochę tych worków z podłożem. Do, w nich będzie to rosło. Pół worek się na pół przetnie, cyk. I jedno drzewko w jednym, w jednej połówce. No, z tym, że no, takich połówek potrzebuję tysiąc. No, drobiazg. Czyli pięćset worków. No dobra, to na razie.